Hej, cześć, witajcie, z tej strony Szymon, a to kolejny odcinek z naszej przygody w grze Turmoil. Ci, co pamiętają, ci, co nie pamiętają, to ja przypomnę. Zmieniliśmy teren, skończyliśmy nasz pierwszą, yy, pierwszy teren. Podzieliliśmy się wszystkim, wykopaliśmy wszystko. Teraz przeszliśmy na tereny pustynne, gdzie na pustyni będziemy wykopywać diamenty oraz nowymi przeszkodami będą kamienie, gdzie będziemy potrzebowali wiertła, żeby się przez nie przekopać. Jeśli podoba Ci się seria, zostaw lajka, komentarz, suba. To pomoże mi się rozwijać, a ja będę widział, że Wam się seria podoba i będę ją kontynuował. A teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy już do gry. Naszym nowym ograniczeniem będzie to, że pod ziemią będą się pojawiać kamienie, które nie wykopiemy, dopóki nie będziemy mieli ulepszenia na przekopywanie się przez nie. Z tego co pamiętam, chyba tego nie kupowałem. Wiertło kosztuje trzydzieści tysięcy, nas już na to nie było stać. Więc jeśli pojawią się jakieś kamienie, będziemy musieli je jakoś ominąć. A jeśli wszystko znajdzie się pod kamieniami, no to wyjdziemy totalnie na, na minus. No chyba że jakoś się uda nam to uratować. Zerkniemy nas sobie na salon, co sobie kupiliśmy. Że po prawej stronie nigdy nie będzie poniżej zero osiemdziesiąt dziewięć. Myślę, że to jest dobry deal. Czy idziemy kopać? Idziemy kopać. Zaczynamy. Widzicie, ten się nam zmienił, tło się zmieniło, jest żółto. Krety mogą zaraz wykopać diamenty. To, co kupiliśmy, jeśli znajdziesz diament, umieść kreta bezpośrednio na nim. No i spoko. Tu jest fajna cena bardzo. Widzicie, jest znaczek nawet, że, że diamenty. Teraz sobie zatrudnimy sobie radiestetę. Dwóch. I przewijamy trochę. Nie będziemy tutaj czekać. O, mamy tutaj, mamy coś tutaj. Teraz liczmy na to, że to, co tutaj się znajdzie, to jest gdzieś tuż pod nami, a nie za kamieniem jakimś. Będę szedł pomału. O, coś tu jest. Wkopaliśmy się? Wkopaliśmy się. Jak się wkopaliśmy, no to kupujemy sobie wozy. No cena spadła, no ale coś trzeba sprzedawać, czymś trzeba zarabiać, żeby zbudować kolejny szyb naftowy. Próbujemy tutaj, wkopujemy się, liczymy na to, że nie ma kamieni. A jak będą kamienie, no to zaraz pójdziemy kretami i zrobimy wykrycie. Nie wkopałem się. Takie niestety nie można takich krótkich. Troszeczkę nie trafiłem, ale tam mało istotne. Kupimy sobie więcej wozów i wszystko sprzedajemy od razu. Pierwsze zarobki to od razu kupujemy krety. Jeden.
Dwa, trzy, cztery. I możemy troszeczkę przewinąć. Będzie po drugiej stronie z ceną trochę gorzej, więc trzeba sprzedać to, co mamy, żeby jakkolwiek wychodzić z tego. Tu mamy... Czy to jest takie wielkie złoże? Czy to jest tak ogromne złoże? Bardzo możliwe. Kupimy sobie od razu zbiornik. Kupimy sobie więcej wozów. Wy do zbiornika pakujcie. To też złoże jest bardzo duże. Więc chyba dobry ten trafiliśmy. To musi być jedno złoże. To jest niemożliwe, że to było, było kilka złóż. A krety wyślemy jeszcze. O, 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 o. No i widzicie, przegapiłem. A cena się zmieniła. Tym razem po stronie lewej jest cena wyższa. Więc póki można, trzeba korzystać. I jeszcze tu kreta, tu kreta. Można też radiestetów. Stać nas na to. No i przyspieszamy. Ty żeś coś znalazł w tym miejscu. Albo tu na górze, albo tu na dole. Kto to wie. Weźmiemy kreta jednego tu, kreta jednego tu. No bo tu możemy. Krety są fajne. Może przypadkiem, chociaż byśmy musieli liczyć na bardzo dużo. Tu jest chyba jeszcze jedno złoże. Nie, nie wiem, nie, to on nie może go pokazać chyba. Bo ono jest jakiegoś dziwnego kształtu. No ale chyba kupujemy drugi zbiornik. Może kupimy sobie jeszcze jeden szyb. Tylko nie, nie wiem, czy warto tak naprawdę. Wozy, wozy. Bo mi tutaj... O! Na tyle człowiek się tutaj zajmuje tym wszystkim, że zapomina, jakie tu jest wielkie złoże kolejne. Że zapomina, że ceny się zmieniają po obu stronach i można łatwo przegapić. Tu jeszcze jest dużo tego. To jest chyba pojedyncze małe. Możemy wszystko sprzedawać. Ze zbiorników też. I tu jeszcze się wkopmy. Może to bardzo nieefektywne jest, ale można by było tutaj jeszcze jeden szyb po prostu zbudować w tym miejscu i by było lepiej dużo. Patrzcie, jakie to jest wielkie. A, bo to jest jednak w tą stronę. Czyli dobrze pokazywał. I znika, znika, dobra. To wszystko wyjaśnia. Ale jeśli nie wszystko, to bardzo dużo.
No i co, jeden zero osiem. Tu już spada pomału, ale dalej cena jest ok. Gdy powiększamy tutaj na trójkę, możemy to zrobić. A my sobie jeszcze dokupimy więcej wozów. Możemy już maksa kupić. Chyba ostatnio powiększaliśmy coś ilość, co nie? Mamy kamienie, widzicie? Tu jest kamień, tu jest kamień. Więc jeśli znajdziemy coś pod nimi, będziemy musieli je ominąć w jakiś sposób. Jeśli ten sposób będzie istniał w ogóle. Jak tam cena? Cena taka bezsensowna. Ale jesteśmy już dziesięć tysięcy na plus. Więc nie można powiedzieć, że idzie nam źle. No ale chyba przydałoby się znaleźć jeszcze coś, coś jeszcze tutaj. Tu dość, nie licząc tych dużych złóż, które tutaj zaraz będą się kończyć, to już się skończyło. To bieda trochę. Chociaż z drugiej strony to posiadanie kilku złóż dużych jest lepsze niż dziesiątek małych. Bo tak wystarczy się wkopać raz i wszystko jest. Ale to złoże jest ogromne, no to ja to od razu powiększam. Wszystko sobie powiększymy i powinno być w porządku. Będę patrzył też na te zbiorniki, bo nie wszyscy sprzedają, także żeby się nie, przepeł- nie przepełniły. Kolejne krety. No akurat nie, nie sądzę, żebyśmy pierwszego dnia już trafili na pole z diamentami. No ale wiecie, warto marzyć, bo to nigdy nie wiadomo. jeden czternaście. Kamień, kamień, kamień. Masa kamienia. Mamy. Widzieliście? Tu się pojawił błyszczyk, dostaliśmy osiągnięcie. Wydobyłeś diament. Jeśli kiedykolwiek braknie ci czasu, użyj tego przycisku, aby grać trochę dłużej w zamian za diament. Mhm, to w taki sposób jest. Bo tam w odpowiedziach sugerowali, że trzeba kliknąć na ten diament, jak tam się pojawi, jak go zobaczymy, i wysłać dopiero kreta w jego miejsce, a tu się okazuje, że kret sobie, jak przypadkiem wylosuje sobie to pole, no to sam wykopie. Także jeszcze te kilkadziesiąt sekund temu mówiłem, że w sumie nie sądzę, żebyśmy znaleźli diamenta na pierwszym polu, a tutaj się okazuje, że to nie było wcale takie trudne i mieliśmy dość dużo szczęścia.
Wiecie co? Idziemy tak, idziemy na dwa złoża. Powiększę, osiemnastego września. Musimy to wy- szybko wyprowadzić. Możemy to jeszcze powiększyć na trójkę, to też, to te... A, bo to było na jedynce? Nie, to było na dwójce. Teraz jest trójka. To sobie jeszcze powiększymy. No i co, przewijam. Będę trzymał, trzymał, trzymał. Listopad. I wszyscy sprzedawajcie od razu. Co będziemy się... Patrz jak, jaka cena, jeden trzydzieści nawet. Wszystko wyprowadzone. Ostatni miesiąc wszystko już mamy. Nic nie pompują. Nic innego nie wykryliśmy, to już nie będziemy szukać. Myślę, że można sobie zakończyć dzierżawę. Przez dwa tygodnie za diamenta. Nic więcej tu nie było. Kamieni też dużo nie było. trzydzieści cztery tysiące. Tym razem udało nam się zapobiec temu, że, że wypłynęła nam mapa. Zarobki, wydatki to nieistotne. Zyski. No jak zwykle trzy razy więcej zarabiamy niż wszyscy inni. Mamy diamenta, mamy czterdzieści siedem tysięcy. Czy coś tutaj masz? Akcję terenu. Mm, najpierw pójdźmy do salonu. Szukasz kawałka terenu z dużą ilością ropy. Daj mi diament, a wskażę ci go na mapie. Czy diament daje nam coś innego niż tutaj prze przekupstwo? zero sześćdziesiąt jeden nie jest opłacalne, siedemdziesiąt sześć też nie jest opłacalne. Spróbujmy. Bierzemy sobie. Pokażę nam, gdzie jest fajny teren. A poza tym jednak przydałoby się w tej fabryce kupić to wiertło. Bo później możemy się tak naciąć, że jakieś fajne złoże będzie otoczone kamieniem. No i nic z tego nie zrobimy. Tego to kupione siedemnaście tysięcy, myślę, że już zostawimy sobie na razie. Licznik jest bezużyteczny trochę. Z tych rzeczy może głębokość później, może ogniwa, albo prędkość. A tak to nie widzę nic ciekawszego, co byśmy potrzebowali. Ten mi pokazuje, że tu będzie najlepsze. Gościuwa trafiła też diament. My mieliśmy tutaj sam środek trzydzieści osiem. Gość... Druga gościuwa miała czterdzieści jeden. Ale sugeruje nam tu.
To sobie pójdziemy tutaj. Przekupiliśmy go diamentem, no to czemu nie? Oni jak zwykle bazują na tym na najlepiejszym polu, które było, czyli czterdzieści jeden, i w okolicach jego szukają. Co tutaj chcesz nam powiedzieć? dwa tysiące mamy do dwa tysiące. Dobra. Cena jest na razie lepsza po lewej stronie. Radiestetów weźmiemy sobie dwóch i jak zwykle przyspieszamy. Mamy coś, mamy coś kolejnego. Co ty masz? O, teraz możesz ulepszać szyb przewiercać się przez skały. To siedemset pięćdziesiąt kosztuje, no to musimy chwilę poczekać. I liczyć na to, że tutaj pod nami tuż się nie trafi skała. Chyba nie trafiła się skała. No to jest chyba dobrze. Sprzedawajmy od razu. Bo rozbudujemy sobie od razu drugi szyb naftowy. Też tu, tutaj tuż pod ziemią mamy to. No to co? Więcej wozów. No ta cena jest taka bezsensowna trochę. To pakujcie ją ropę do zbiornika. A my troszeczkę przyspieszymy. Tutaj po maluśku rośnie, to możemy pomału sprzedawać. Krety dwa, jeden, dwa. Radiestetów jeszcze dwu, e, dwóch. A, osiemdziesiąt trzy niech będzie. Tu mamy całe złoże. Krety już tam nam wykryły. Się wkopiemy w to, mam nadzieję, że nie trafimy tego kamienia. Ale coś jest jeszcze tutaj i coś jest jeszcze tutaj. Spodziewałem się, że gdzieś tutaj będzie głębiej, no to spuścimy sobie krety. Zobaczymy. siedemdziesiąt dziewięć, no to chyba druga strona na chwilkę. Chociaż tam się, tam płynie tak pomału do góry. Znaczy, tam tak pomału leci do góry cena, że średnio wa-, warta to jest, ale coś tutaj mamy też. Połączmy sobie z tym. Miejmy nadzieję, że nie będzie kamienia. Jak kamień, no to na razie nas nie stać, ale za chwilę będzie nas stać na przewiercenie się. I mamy kamienia pierwszego. Takiego w groźnym miejscu. Dalej nie wiemy, gdzie tu jest ropa. Tyle nas stać, to sobie jeszcze kupię wozów. Napełniajcie te zbiorniki, to sobie za chwilę powiększymy. Może. Ale to złoże jest ogromne. Oczywiście tutaj całe, całe kółeczko. To to od razu powiększamy też. Nie wygląda na jakieś ogromne.
No nic nas nie stać w sumie. To sprzedajemy troszeczkę więcej. Gdzie to złoże jest? Na górze, na dole? Słaba cena. Muszę wam przyznać jedno, że na razie na tej mapce cena jest dramatyczna po obu stronach. Gdzie jest to złoże? To miałem sobie poszerzyć. Zrobimy sobie jeszcze jeden zbiornik. Tu. Nie wiadomo ile jeszcze jest. To też możemy sprawdzić. Tu sprawdźmy, tu sprawdźmy, tu sprawdźmy. czterysta dolców. Tu jest złoże. No to postawmy sobie tu jeszcze jeden szyb naftowy, gdzie tu można najbliżej tutaj. No i się od razu wkopujemy. To jest jeszcze nawet spore. Kret nam pokazał, że jeszcze tego trochę tutaj będzie. A, bo tego nie powiększyłem, dlatego tak wolno tutaj płynie. Teraz powinno dużo lepiej, dużo szybciej płynąć. Powiększamy na trójkę. To możemy sobie poszerzyć. Raz. Dwa. I zobaczymy. Pie- Poczekamy na pierwszą mapę, gdzie naprawdę będziemy potrzebować kupić yy, wiertło, żeby się w, przez skałę dokopywać. Na razie nie widzę takiej potrzeby. Na razie najbliższą nam potrzebą jest kupienie dużej ilości wozów. Przez to, że powiększyłem to na poziom trzeci, to zaraz trzeba mieć tyle wozów, żeby to utrzymać, żeby to nie wypłynęło. A będziemy pomału zamykać jakieś jedno i skupimy się tylko na tym największym. Kto wie, cena zero dziewięćdziesiąt jeden jakkolwiek wygląda. Ale jak na ten, ten czas, który jesteśmy, czyli na maj w grze, to nie wygląda jakoś bardzo okazale. Okazale wygląda to, że mamy tutaj jeszcze jedno dość duże, dość, dość duży zasób ropy. I że tutaj coś będziemy jeszcze mieli. A na razie przyspieszmy trochę. zero dziewięćdziesiąt jeden, zobaczymy, bo po prawej bardzo fajnie rośnie i w miarę szybko. To stąd nie, idziemy w drugą stronę.
A my jeszcze sobie tutaj sprawdźmy na pewno, jak, jak wielkie jest to złoże. Tu nam się kończy. To może stąd się wkopiemy? No bez... O, jakie to jest ogromne kolejne. Czyli uważam, że wydanie tego diamenta, którego zyskaliśmy ostatnio, w poprzednim dniu, myślę, że to był najlepszy deal życia. I teraz, po tym dniu, jak będzie walka o tereny, to będzie bardzo zaciekła. Mamy kamień. Możliwe, że w niego teraz trafimy. Chyba go ominęliśmy na szczęście. Bo nie wiem, co się stanie, jeśli trafimy w kamień. Czy tu jest jeszcze jedno złoże? Czy jak trafimy w kamień, to nam całą rurę usuwa, czy nie? Czy po prostu zatrzymuje ją? Tego bym chciał się dowiedzieć. A nie wiem, czy jest mi obiecane. Cena spada mocno. A zbiorniki nam się kończą. Możemy jeszcze jeden postawić. Tu zaraz coś wypłynie nam. Wozu już nie możemy. No to będziemy mieć wypływanie. Niestety, wyciek. Zapobiegniecie kolejnemu? Nie. Czy tu się skończyło? Już nie powinno tak szybko płynąć. Panowie. To trzeba poszerzyć, bo jest za wąskie. Mamy lipiec. Ceny mamy dramatyczne. Tu nie, nie, nie sprzedawajcie po takiej cenie, panowie. To się wkopiemy jeszcze w to. I nie widzę tu już nic więcej chyba. Jesteśmy na szesnaście tysięcy na plus. Dobra, zachowujcie to wszystko. sześćdziesiąt sześć nie opłaca co, totalnie. Nie wiem, czy nas stać będzie na zatrzymywanie tego, więc... Chyba pięć może się sprzedawać, a resztę postaramy się zachować w tych zbiornikach, chociaż będzie bardzo, bardzo ciężko. I zaraz będziemy mieć, mieć, mieć wycieki tutaj, jak biorę tutaj z potrójnym poziomem. Tak samo stąd biorę. No wiadomo, że tutaj są nierówne, ale to na razie zostawmy, żeby jakkolwiek przeżyć bez tych wycieków. A my, jako że mamy te pieniądze, no to niech krety jeszcze idą. Może gdzieś na górze zostało coś. Chociaż radiesteci powinni to znaleźć, jakby było na samej górze.
osiemdziesiąt siedem. Po prawej dziewięćdziesiąt. Przyspieszamy i sprzedajemy po tamtej stronie. Powiększamy też to. jeden zero dziewięć. Tu coś jeszcze mamy. Ale nie mam odpowiedniego miejsca, żeby się tu wkopać. Ale nasze nieszczęście. Jest wrzesień już. Cena tu mocno spada. No to w takim wypadku idziemy w drugą stronę. jeden zero siedem. Poszerzmy. Z jednej strony właśnie krótkie odcinki by było lepiej budować. Jeśli chodzi o to, żeby szybciej to ulepszać. No bo widzicie teraz tu są zrobione trójki, tu jest zrobiona dwójka, tu jest zrobiona dwójka i to prawie nie chce wypływać. Aż się wkop z, ka z każdego miejsca tu. Nie wiem, czy się, nie, przypadkiem źle nie kliknąłem. Że połączyłem to z tym. Czy będzie płynąć stąd? Nie wiem. Coś płynie, ale... Powiększamy wszystko. Co nam pozostało do roboty? Nic nie pozostało. Nic już chyba tutaj nie ma więcej. Puste. Sprzedajemy wszystko. Po te osiemdziesiąt centów. Wszystko sprzedane, chyba wszystko sprzedane. Kończymy dzierżawę. Wszystko zebrane. Minus tysiąc pięćset, a znowu trzydzieści sześć tysięcy na, na plus. Znowu. No może tutaj ten troszeczkę zaczął nas doganiać. Doganiać. Nie no, dalej mu brakuje dwa razy tyle. Więc to nie ma co. Zobaczmy znowu salon. Za osiemdziesiąt siedem nie warte, to też nie, nie warte nic. I co wspominam? Wspominam o tym, że możemy silosy zrobić większe. Na razie chyba nie. Hmm. Może waszą głębokość kupimy. I może jeszcze wielkość stada? Nie, bo wielkość stada. Prędkość wam kupimy. I tak zawsze zostaniemy na te dziesięć tysięcy, będzie spoko. No i co? Jeszcze zrobimy sobie aukcję terenu, zobaczmy. To było sześćdziesiąt jeden. No trochę średnio jak na sześćdziesiąt jeden.
sześćdziesiąt jeden, ale bez diamenta. sześćdziesiąt jeden, ale i tak wyszliśmy tylko tyle na plus, co ostatnio tutaj w trzydzieści osiem, więc... No dobra, tam trochę wydatków to były moje minusy, to pewnie z czterdzieści pięć tysięcy można by było wyjść na plus. I pewnie będę się teraz bić o to. Ja jestem pierwszy, więc mogę spróbować tutaj. A myślę, że będą mnie zaraz wypychać. A jednak nie. No to wziąłem sobie tak pomiędzy tym a tym, żeby nie było jakiegoś dużego przeskoku, ale kto to wie, co będzie. A na razie dzięki wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam na kolejne odcinki, na inne serie. Zachęcam do zerknięcia na kanał. No i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.